Cześć, witam Was ponownie na moim kanale Mania Sprzątania. Tutaj widzicie, jak wygląda z rana salon, tak mniej więcej wygląda. Dla tych, co mnie nie znają, przypomnę, mam na imię Ania, prawie 40 lat, dwójkę dzieci, chłopca, dziewczynkę, chłopiec prawie 13 lat, niedługo w styczniu i córka 9 lat. Mam też osobistego męża Pawła. Mamy czworo zwierząt, czwórkę zwierząt, czworo zwierząt, nie wiem jak się odmienia. Mamy psa i trzy koty. W tym momencie trzy koty mieszkają piętro wyżej, mój mąż tam pracuje i koty mają tam ogromną przestrzeń do zabawy i w tym momencie tam sobie urzędują razem z moim mężem. Tu też osoby, które mnie wcześniej nie znały, to też muszę powiedzieć, śpimy w salonie, ze względu na to, że rozpadło nam się łóżko i niestety musimy rozkładać sobie kanapę. Od razu całkowicie przyznaję się do tego, że codziennie nie składamy kanapy. Zostało to zrobione dla potrzeb filmu. Kanapę składamy zazwyczaj na weekendy, żeby nam przyjemniej było w ciągu dnia. Lub jak wiemy, że ktoś w ciągu tygodnia nas odwiedzi, to wtedy też kanapę składamy, a tak no niestety żyjemy jak żyjemy. W salonie łóżko najczęściej jest rozłożone, ale pozytywne efekty są takie tego, że w każdym momencie można się położyć <laughs> i sobie odpocząć i albo zrobić sobie nawet jakąś drzemkę. To też jest bardzo fajna sprawa. W ten dzień, który nagrywałam, dokładnie to było przedwczoraj, miałam do pracy na godzinę 12, więc to, co tutaj widzicie, to jest wszystko to, co zdążyłam zrobić sobie przed pracą. Chciałam Wam powiedzieć taką ciekawostkę, że wydaje mi się, teraz będę chyba częściej nagrywała te filmy, bo trochę sobie odpuściłam. W jakim zakresie? W zakresie mojego wizerunku. To, co mnie tutaj widzicie, to jestem w piżamie, przed kąpielą jeszcze i nieumalowana. Zdałam sobie sprawę, że zawsze mam problem z nagrywaniem, bo a to śpieszę się do pracy, więc najpierw się wykąpię, no a przecież jak się będę kąpać, no to nie będę później z mokrą głową występować w filmie, albo nie będę bez makijażu, a później tak myślę, ja dziękuję. Kogo to obchodzi? No kogo? Skoro mój osobisty mąż może mnie widzieć bez makijażu, to myślę, że tam kilkaset osób, które mnie ogląda, jak najbardziej, jeżeli mnie zobaczy bez makijażu, to też się nic nie stanie. No niektóre filmy mają kilka tysięcy odsłon, co mnie oczywiście bardzo cieszy, ale to nie jest duża liczba filmów. No to ktoś zobaczy, no co, krzywdy nikomu nie robię. Także to, co widzicie, to jest, zdałam sobie sprawę, że dobra, nagrywam ten film jak jest, jestem w tej piżamie, to jestem, no.
Salon tak wygląda prawie codziennie. Dzisiaj salon rano też tak właśnie wyglądał, zanim go posprzątaliśmy, ale nie ogarnęliśmy go jeszcze tak całkowicie super. Także to, co tutaj widać, to nie są jakieś nadzwyczajne rzeczy, tylko no tak mamy. No. Kiedyś kolega mojego męża zapytał, czy my przed filmem specjalnie <laughs> robimy ten bałagan w domu. No nie. No nie robimy. No i ten kolega pytał, ale jak to możliwe, że tak macie? No my nie wiemy, no codziennie wstajemy i tak właśnie jest. Podejrzewam, że jest to kwestia tego, że nasze dzieci nie do końca są nauczone porządku, ale też nie mają tego jakoś tak we krwi, bo ja jako dziecko zawsze po sobie wszystko sprzątałam, wielokrotnie lubiłam sprzątać swój pokój, po prostu sprawiało mi to przyjemność, dosłownie mi to sprawiało przyjemność. Mój syn w miarę jeszcze sprząta, córka natomiast w ogóle, jeżeli córka ma cokolwiek posprzątać, to jest płacz, rozterki niesamowite, kłótnie, negocjacje, chociaż kilka razy nas zaskoczyła i jednak gdzieś tam coś sama z siebie posprzątała. Ale to najczęściej sama z siebie sprząta tylko wtedy, jak wie, że chce coś dostać albo coś wyprosić, jakąś nockę u koleżanki, a na przykład wie, że my bez posprzątania się nie zgodzimy. O raju, jak ja dużo gadam. No dobra, tutaj jeszcze Wam pokażę. Zobaczcie, w poprzednich moich filmach opowiadałam Wam o tym, że kupiłam sobie paprotki i chciałam zostać specjalistką od paprotek, czyli to miały być jedyne kwiatki u mnie w domu. Kupiłam sobie kilka sztuk w hipermarkecie i właśnie nie wiem, czy to jest kwestia tego, że te kwiatki były właśnie z hipermarketu i przez to tak nie przetrwały jakoś słabo. Wcześniej już może o nie dbano, bo naprawdę się starałam. Mam do kwiatków, jak to się nazywa, ten nawóz. Robiłam im kąpiele wodne, brałam je wszystkie pod prysznic i spryskiwałam spryskiwaczem z wodą. No naprawdę się starałam, żeby te paprotki u mnie ładnie rosły. No i wszystkie mi zeschły. No. I wszystkie były z jednego sklepu, jeszcze dodam. Więc postanowiłam sobie jeszcze, że kupię jednego kwiatka na próbę z kwiaciarni, z takiego profesjonalnego miejsca, gdzie kwiatek był wcześniej zadbany i zobaczę, czy to coś zmieni. I mam nadzieję, że jeżeli tego jednego kwiatka, tę paprotkę uda mi się utrzymać w wysokiej jakości, to dokupię wtedy pozostałe, no ale już nie w hipermarkecie. Tak sobie myślę, że te kupione w markecie, może one już od początku takie, jak już je kupowałam, to one takie miały w sumie słaby wygląd, takie były trochę cienkie, niezbyt bujne. Może to kwestia tego też.
Jak widzieliście, robocik sprzątający jeździ, sprząta sobie u mnie w mieszkaniu, natomiast tu, gdzie mam ten fotel w kokonie, ten kokon, to w tym miejscu robocik niestety nie jest w stanie przejechać i jeżeli chcę, żeby tam było czysto, to muszę sama sobie odsunąć fotel i pozamiatać. Salon jest już posprzątany. Widzicie efekty. Mój piesek Fluffy siedzi sobie na kanapie. No bardzo ładnie, mi się podoba. Kuchnia. To też nie było specjalnie przyszykowane pod film. Tak rano <laughs> wygląda u nas nieraz kuchnia. Nieraz, czyli najczęściej. Nawet skarpety są tutaj na śmietniku mojego syna. Ale dlaczego tam? Nie pytajcie, nie mam pojęcia, nie wiem skąd się tam wzięły. Tutaj się wykąpałam, mam ręcznik na głowie. No cóż, mówię, albo będę takie nagrywać filmy jak ten, no albo będę znowuż nagrywać jeden film na 2 miesiące, co uważam, że jest bez sensu. Więc dałam sobie sprawę, tak jak mówiłam, no trudno, gdzieś tam będę wciskać to nagrywanie tych filmów gdzieś tam w międzyczasie. Niestety mój problem polega na tym, że no, pracuję najczęściej gdzieś tam od godziny 11, 12 do 18. Teraz wzięłam sobie jeszcze więcej godzin w pracy, więc być może będę nawet jeszcze więcej siedziała w tej pracy. I no muszę gdzieś wcisnąć, tak? 2 godziny z rana, gdzieś tam chwilę ponagrywam, godzinę po południu na przykład i coś z tego będziemy montować. No tak jak tutaj było też, najpierw chwilę nagrywałam przed kąpielą, teraz po kąpieli i gdzieś to sobie muszę tak zorganizować, żeby mieć czas na nagrywanie filmów, bo po prostu sprawia mi to autentyczną przyjemność. Jak widzicie, najpierw zapakowuję pierwszą zmywarkę z rana i zaraz tutaj w zlewie będę zbierała kolejne naczynia. Przygotuję sobie takie naczynia, które będą przygotowane do drugiej tury w zmywarce.
Ale nie lubię, jak jest taki zaświniony ten zlew, więc chociaż trochę go sobie przygotuję, przemyję najpierw. Słuchajcie, ja, mąż i syn, córka jakoś nie bardzo, pijemy ogromne ilości herbat. Ogromne, naprawdę kilka herbat dziennie każdy z nas pije. Tu zobaczcie, z wczoraj zbieram wszystkie herbaty, ile tych kubków się nam zbiera. Czasami jest tak oczywiście, że w jednym kubku zaparzymy sobie dwie lub nawet trzy herbaty, ale tutaj też akurat z rana nagrywałam ten film u mojego kolegi, o Jezu, mojego kolegi, co ja gadam, <laughs> u mojego syna. Mój syn miał okienko w szkole, mieszkamy blisko, więc przyszedł jeszcze z kolegami do nas na herbatę. W czasie okienka się ogrzać, bo jest bardzo zimno na dworze. Przyszli do nas, wypili jeszcze herbatę, więc tutaj jeszcze są te kubki właśnie po kolegach. Zobaczcie, jakie to jest fajne. Kupiłam w Ikei takie specjalne zamykanie do różnych rzeczy i zawsze na przykład zamykam sobie psią i kocią karmę takimi żelowymi nakładkami. One są niedrogie, podejrzewam, że, mówię podejrzewam, bo już nie pamiętam, kupiłam to naprawdę dawno temu. Chyba za takie trzy nakładki różnej wielkości zapłaciłam powiedzmy tam między 10 chyba a 13 zł, tak podejrzewam, że gdzieś tyle one kosztują. One też nadają się do zamykania ewentualnie szklanek, małych misek, małych półmisków, no takich małych miseczek. Przesadziłam, nie misek, miseczek, te trzy akurat, które ja mam. I z tych trzech sztuk dwie wielkościowo pasują akurat idealnie na domykanie tych otwartych puszek z karmą, dzięki czemu zapach się nie wydobywa, a świeżość pokarmu jest cały czas. I tak później właśnie przechowuję sobie taką puszkę zamkniętą tym silikonowym wieczkiem. No na pewno praca idzie mi szybciej, jak tu mój Flafuś mi pomaga. Taki kochany piesek. Tu na podłogę rzucam sobie rzeczy, które idą do prania, czyli użyte szmatki i taka mata do suszenia naczyń.
O, tu już ściągnęłam mój turban z głowy, <laughs> głowa mokra. Postanowiłam jeszcze Wam przypomnieć, że jeżeli lubicie książki, słuchać recenzji książek, nowości, to zapraszam na mój drugi kanał Mania Czytania. Anna Luczek, Mania Czytania, dokładnie tak się nazywa. Co miesiąc opowiadam o tym, jakie książki przeczytałam w poprzednim miesiącu. I można też wygrać jedną z prezentowanych przeze mnie książek. Najczęściej czytam około 5 książek i później właśnie jedną z tych 5 można w bardzo prosty sposób wygrać. W komentarzu tylko wpisując tak naprawdę tytuł książki, która Was najbardziej zainteresowała. Oczywiście potrzebna jest subskrypcja jeszcze kanału i danie łapki w górę pod filmem. Na tym kanale Mania Sprzątania już nie będę recenzować książek.
And wonders of his love, and wonders and wonders of his love, and wonders and wonders of his love. Joy to the world.
The world.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
I efekty posprzątanej kuchni. Zauważcie, że w oknach mam już firanki. Bardzo dziękuję Wam za ten spędzony czas ze mną. Mam nadzieję, że nabraliście motywacji do sprzątania. Przypominam o subskrybowaniu kanału.
Joy to the world, the Savior reigns.
Dzięki temu zostaniecie ze mną na dłużej, a z chęcią będę się z Wami kontaktowała i spotykała w następnych odcinkach.
Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy, repeat the sounding joy.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Cześć, pa pa.